Witam Was. Zobaczcie, kto dzisiaj ze mną tu przyjechał. Przespaliśmy się w tym miejscu. Są tutaj ławeczki. Piję sobie kawkę i obserwuję rzekę. Teraz słoneczko wyszło. Ładnie świeci, jest cieplutko. Idę Wam pokazać. Ja troszeczkę się wam, z Wami przywitam. A tutaj jest moja wymarzona rzeka, którą chciałabym kiedyś w całości przepłynąć. Może nie od razu w jednym dniu, bo to się nie da. I też może nie jakby kilka dni pod rząd, bo logistycznie ciężko jest to zorganizować. Ale sobie tutaj teraz chwileczkę odpoczywamy i jedziemy dalej, ponieważ zmierzamy do Kamiennej Góry, a w tej chwili jesteśmy Marciszów. O, Eli mi tutaj towarzyszy cały czas.